Cześć, witajcie, z tej strony Legion, Marvel Strike Force. Dzisiaj omówimy sobie blog, który właśnie trzeciego kwietnia wyszedł, a więc przegląd dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, pierwsza część. No i będzie pewnie też druga w drugiej części roku, ale tak sobie z grubsza omówimy, nie wszystko, bo to, tego jest sporo, a nie mamy czasu aż tyle, żeby tego wszystkiego omawiać. No i po pierwsze rzuca się w oczy ta postać, a więc to jest nowa, nowa legendarna postać, która będzie w trejcie Nowhere, który jest tutaj oznaczony nowym, więc dostaniemy ją i pewnie cztery jakieś dodatkowe postacie. Jest to legendarna postać, która będzie w takim evencie do odblokowania podobnym. Tutaj piszą do tych starych eventów legendarnych, więc wymagających pięciu postaci, żeby zrobić, ale też tutaj jest napomniane, że jest też jakaś formuła typu Scourge, więc no ciekawe, co to będzie. Ale mamy tutaj wymienione postacie Masters of Evil, X-Factor, Quicksilver, więc dziesięć postaci, z których musimy zrobić kombinację pięciu, żeby odblokować nowe. No, jak robiliście Adama Warlocka, no to pewnie macie X-Factor już pewnie na siedem gwiazdek tutaj, więc można będzie ich użyć spokojnie. No i być może będzie trzeba je właśnie użyć postaci siedmiogwiazdkowych, więc najlepiej tu będzie użyć Ultrona z Masters of Evil jako piątą. No bo wiadomo, ciężko jest z Masters of Evil gwiazdkami, więc no taka tutaj drobna sugestia, że bardzo możliwe, że tak będzie. Następnie mamy ogłoszony Dark Dimension sześć i mamy Super Skrulla, taką postać naszego złoczyńcę do odblokowania na końcu, jak się przejdzie. No ale co mamy tutaj ważne, Tier osiemnaście potrzebujemy, <laughs> więc trochę daleko, daleko, dziewięćdziesiąty piąty level, Tier osiemnaście. I lecimy takimi traitami Non-Legendary City, Non-Legendary Global, Non-Legendary Cosmic, więc te trzy traity takie same jak w Dark Dimension pięć. Następnie mamy Non-Horseman Legendary, nowość, Legendary i lub Apocalypse. Więc no, już się na początek w oczy rzuca, że piętnaście postaci tutaj musimy zrobić i wystarczyłoby pięć tutaj legend, ale nie Horsemanów zrobić, żeby zrobić to i żeby zrobić to. I najmniej wydać surowców. Bo jak zrobimy tutaj sobie jeszcze Horsemanów i Apocalypse, <laughs> no to dwadzieścia pięć postaci trzeba zrobić, więc najlepiej robić dwadzieścia i nie bawić się w Horsemany i w Apocalypse tutaj jednak, bo da się tymi też zrobić. Pewnie dłużej, bo wiadomo, tutaj będą pewnie jakieś cięższe nody pod te dokładnie postacie, czyli Horsemany i Apocalypse najlepiej, ale na dłuższą metę pewnie zrobicie tymi zwykłymi legendami też. No a teraz się opłaca na pewno robić Nicka Fury'ego, który jest no, przykokszony, a jakby był jeszcze Tier osiemnaście, miał dziewięćdziesiąty piąty level, to jego te summony będą mieć też dziewięćdziesiąty piąty level, więc na polu bitwy trzy summony dostajemy dziewięćdziesiąty piąty level, to może robić różnicę.
Więc to jest taka pierwsza podpowiedź. No i poza, poza tym, no to zobaczymy, jaka będzie ta postać nowy. Może będzie się też opłacało tutaj podnieść i wykorzystać w tym Dark Dimension na tyle. No zobaczymy. Tier osiemnaście mamy ogłoszone, a więc w maju gdzieś wejdą nam Tier osiemnaście, żeby zrobić Dark Dimension. <laughs> I Dark Dimension zapewne też wejdzie. Następnie mamy Incursion Raid ogłoszony. I co tu jest ważne? No to jest ogłoszone, że Rebirth i Invaders teamy będą tutaj najbardziej mocarne, więc robiąc je na, na pewno ten raid będzie po prostu łatwy do zrobienia nimi, ale też tutaj jest zaznaczone, że ten raid będzie podobny do Dooma i będą tutaj Origin Traitsy wrzucone, więc bardzo możliwe, że tak jak w Doomie, chociaż nie wiadomo, zobaczymy. Więc nie tylko będziemy potrzebować tych postaci, żeby zrobić, ale może wystarczą jakieś inne, oczywiście słabsze teamy, no ale jak kogoś nie będzie stać na robienie tych dwóch, to może zrobi też po mękach jakimiś innymi. I co tutaj ważne, giry Tier osiemnaście będą lecieć z tego rajdu, więc to jest bardzo ważne. Pierwsze miejsce, gdzie będą te Tier osiemnaście do zdobycia. Na razie nie ma innych, więc no pewnie będzie warto się na tym skupić. Następnie mamy jakieś ogłoszenia o zmianach w War Alliance, więc naszej wojence będą Teal War Orby wrzucone do sklepu w końcu. No ale one będą zawierać mini-uniki Tier szesnaście, które są już dostępne w kampanii, więc to dużo nie zmieni w zasadzie. Kto otrzymał te kredyty wojenne, no nie wiadomo, czy będzie mógł je na to użyć, czy będą za coś innego do kupienia. No zobaczymy. Kiedyś była mowa o jakiejś innej w ogóle walucie, <laughs> więc kto wie. Poza tym nagrody za wojnę się zmienią, będą tu jakieś dodatkowe gold i I S O osiem i co ważne level czwarty i piąty, więc nas troszkę to będzie ratowało z tym, co zawalili podczas tych levelów czwartych i piątych I S O <laughs> twórcy gry, to teraz się ratują i dodają gdzie mogą, żebyśmy nie mieli wąskiego gardła, więc za późno trochę, ale no dobra. Następnie będzie limitowany jakiś event wojenny, Nowhere Siege, więc znowu będzie coś z wojną i będą jakieś znowu uaktualnienia w pokojach, więc mamy tutaj Nowhere, czyli ten charakter Nowa nasz i jego nowe postacie jakieś, które będą, dostaną bonus w ofensywie, więc to będzie wojenny, atakujący team na pewno. Na to wygląda. Poza tym Black Order i Thanos dostaną do defa, więc zrobiłem z nich War Defense Team.
No i tutaj militari przestaną mieć bonusy w wojnie, a Cosmic Villainsy dostaną, więc nasze Hele, Loki, tam pewnie Zombie Iron Man też, czy coś tam takiego. <laughs> No i co my tutaj dalej mamy? Strategy często tutaj sobie pominiemy. Tu mamy Cosmic Crucible turniej się zapowiada, trzydziestodwuosobowy, więc pięć walk, jak widzimy, będzie w tej całej mapce. Coś takiego limitowany, więc to będzie pewnie jeden strzał pięć dni, żeby sprawdzić, jak to działa, a później zobaczymy, może jeszcze to kiedyś wprowadzą. No ale jeszcze mamy update Cosmic Crucible sklep dostanie Gear Tier szesnaście i siedemnaście, no dodatkowe sloty, więc no może to idzie w tą stronę, że będziemy mieć więcej walk, żeby zarabiać więcej kredytów i więcej tych gearów kupować ze sklepu. No może fajnie. Dobrze by było, żeby w tą stronę to szło. I mamy najważniejszą tutaj chyba rzecz, taką <laughs> jakość życia, ulepszenia w jakości życia <laughs> zawodników, graczy. Więc no, najważniejsze tutaj to będzie <laughs> pewnie to dla tych, którzy chomikowali maile, Claim all button, czyli ten przycisk odbierz wszystko będzie zabezpieczony pytaniem, jeśli to naciśniemy, czy na pewno, i będzie yes i no. <laughs> Najgorzej będzie, jeśli yes będzie w tym samym miejscu, co claim all button wrzucone, to będzie oznaczało tylko jedno, że wcale nie chcą tego ulepszać, a robią takie zabezpieczenie niby, niby, ale jednak będą się dalej zdarzały takie, no będzie śmiech na sali, jak tak zrobią. Oby nie, zobaczymy. Druga rzecz tu jest taka autocomplete function for additional repeating events, czyli no jakaś auto, auto zrobienie jakiejś, jakiegoś eventu powtarzającego się. No i ja bym tutaj widział pod tą nazwą całą kryjący się e, symulacja rotacji Blitz, jeśli <laughs> to jest to, co myślę. No, dobre by to było, żeby nas od, odciąć od tego Blitza w końcu i jednym przyciskiem całą rotację zrobić Sima, bo jak nie, no to znowu będziemy dalej klikać jak głupi. No ale tutaj właśnie to by sugerowało, że odciążą nasze palce od tego, żebyśmy <laughs> nie klikali tyle, a zużywali nasze palce w jakimś innym modzie, czyli trybie gry jakimś <laughs> innych. Także pewnie nam coś dołożą, odetną nas od Blitza, a dołożą jeszcze więcej roboty. Coś mi się tak wydaje. No ale zobaczymy. Poza tym dołożyli więcej simów w rajdach, więc też No, zobaczymy, co to z tego będzie. Raczej to, to jest, to jest bezsprzecznie fajne, <laughs> bo czasami brakowało tych simów na przykład w Grece. I jeszcze jest coś takiego Auto Raid Launcher, więc jakaś przydatna funkcja dla kapitanów, dla szefów aliansów, które, którzy będą mogli odpalać raid na automacie. Nikt nie będzie musiał go zapalać, tylko się ustawi auto launcher i raid się sam będzie odpalał, jak będzie na tyle kluczy. No tylko że najgorzej, jak będzie ustawiony auto raid, a chcieliśmy zmienić difficult i się sam odpali, to wtedy może być pułapka. No i oprócz tego mamy Mojo Mayhem, tutaj jeszcze takie wspomniane, że punkty będą się do tego liczyły z walk w wojnie, w Cosmic Crucible, oprócz Blitz i Real Time Arena. I to by sugerowało, że z tego Blitza są, chcą teraz schodzić tak jak z Real Time Areny schodzili kosztem Blitza. Teraz kosztem Blitza chcą, chcą, żeby ludzie grali w Cosmic Crucible i w wojnę, żeby Blitza odciążyć i te punkty będą pewnie z tego i z tego się nam liczyły, że wystarczą ten Mojo Mayhem zrobić, a już Blitz nie będzie tak potrzebny i Real Time Arena też. Więc tak samo mi sugerowało tamto z tym autocompletem, że to może być przy Blitzie coś takiego. No ale zobaczymy, co to będzie. No i oprócz tego mam jakieś tutaj ulepszenia na website, więc to nie będziemy sobie omawiać. I oprócz tego też tu jest już końcówka napisane, że początkiem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku będziemy mieli jakiś nowy tryb gry. No, <laughs> ciekawe, ciekawe. Zobaczymy, albo nie zobaczymy. <laughs> No i tak to z grubsza wygląda, więc no, to by było na tyle w tym odcinku. Omówiliśmy sobie to wszystko i cóż, trzymajcie się, cześć!
Na imię mi Legion, masek zakładam. Na imię ci Legion, sercem mój zapada. Składane twory do głowy mają ucztę. Ostatnia wieczerza, póki diabeł nie uśnie. Na imię mi Legion, gocie spłodzony. Na imię ci Legion, nienasycony. Składane twory do głowy mają ucztę. Ostatnia wieczerza, dla szczęścia truchle.